Taras mam już prawie skończony i przyszła pora na montaż oświetlenia. W Castoramie kupiłem sobie takie kinkiety ogrodowe, ścienne, Blooma, Vareness. Klosz ma szybki szklane, natomiast korpus jest metalowy, ze znalu, aluminiowy stop. Od góry przykręcamy takimi dwoma małymi śrubkami. Te śrubki mogły być trochę większe i solidniejsze, ale i tak się powinno trzymać. Przyłącze energetyczne do mojej wiaty jest rozłączane. Ja wolę mieć tak, żeby się nie obawiać przy jakichś piorunach, że mi popali instalację, to z reguły mam to odpięte, a podpinam, kiedy mam taką potrzebę. W puszce hermetycznej zamontowałem przewody, łącząc je złączkami Wago. To są te mniejsze złączki, bardziej mi pasują chińskie za złoty dwadzieścia. Może nie są idealne, ale dużych prądów tam nie będzie. Kabelek natomiast do lampki. Myślałem na początku, żeby przepuścić na wylot, ale jak zacząłem, że ten promień gięcia tego przewodu jest jaki jest, a rozeta i tak jest większa od deski, to dużo lepiej nie będzie, to po prostu go owinąłem dookoła. No i powoli, jak już mamy przewód, no to przyjdzie pora na to, żeby go jeszcze jakoś dodatkowo zabezpieczyć. Ja go jeszcze włożę w peszelek, szesnastkę, najmniejszy, ale jak kupujecie przewód, to dobrze, żeby to był jakiś lepszy, a nie taki zwykły poliwinylowy, bo takie najtańsze przewody od ultrafioletu ze słońca i mrozu po prostu zaczynają pękać, mogą się jakieś zwarcia porobić, a taki przewód gumowany jest może trochę droższy, ale przynajmniej pewność, że nam ta wiata nie pójdzie z dymem. A jeszcze jak przepuszczam przez peszel, to się trochę zgapiłem, bo mogłem jeszcze nie odizolowane przewody zrobić, więc musiałem je pozaklejać taśmą, żeby mi się tam nie plątały w tym peszlu przy przyciskaniu. No i jeszcze sobie gniazdko zamontowałem podwójne, bo jednak warto mieć prąd na zewnątrz. Bo to jakaś kosiarka, czy coś trzeba podpiąć, a tak kabel się ciągnął przez cały taras. No i voilà, lampka świeci. Tyle satysfakcji. Po wielkiej budowie można sobie wreszcie wieczorem posiedzieć na tarasie. Ale mamy mały problem. Lampka mimo wyłączenia sama mruga. A jest to spowodowane tym, że wziąłem na razie byle jaki wyłącznik, jaki miałem i ten wyłącznik ma tutaj podświetlaną neonówkę. A neonówka jest podłączona równolegle z przyciskiem i ten mały prąd, który wchodzi przez tą neonówkę, jest wystarczająco duży, żeby tą naszą żarówkę L E D włączał troszeczkę, żeby się tak żarzyła, czy mrygała, nim się w niej tam kondensator naładuje. No jest kilka opcji. Najprostsza, którą ja użyję, to po prostu to wytnę, bo i tak nie potrzebuję tutaj podświetlania. I tak wymienię ten przycisk na jakiś lepszy, Aquanauta.
Taki z większą ochroną I P sześćdziesiąt pięć, a tą neonówkę na razie wywalę po prostu z oporniczkiem. Oczywiście da się też to uratować, można sobie kupić kondensator bodajże, czy opornik, który tam wpinamy szeregowo i wtedy on zamienia tą, te prądy, które z tej neonówki uchodzą, na energię cieplną, ale po co marnować prąd, jak można po prostu kupić już współczesny wyłącznik świecznikowy z podświetleniem L E D, a nie neonówką i nie kombinować. No i już wreszcie można sobie usiąść na tarasie i delektować się pięknymi gwiazdami albo pięknymi zachodami słońca, bo dzisiaj zachód słońca był naprawdę piękny.